Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie we vlogu jeszcze z taką nutką świąt. Zobaczcie dokładniej, co u nas się działo w czasie świąt, podczas przygotowań świątecznych, szczególnie to, co ja robiłam w kuchni. Troszeczkę tam piekłam ciasteczek, ale to zaraz, zaraz zobaczycie. Słuchajcie, było ciężko, było kilka sytuacji, no powiedzmy zabawnych, katastroficznych. Także to będzie takie podsumowanie naszych świąt, a pod koniec tego vloga no już złożę Wam pewnie jeszcze te życzenia noworoczne, ponieważ dzisiaj jest 31 grudnia, czyli dzisiaj będziemy świętować, obchodzić rozpoczęcie tego nowego roku 2022. Zaparzcie sobie herbatkę albo kawkę i zapraszam. Dobry wieczór, u mnie jest wieczór. Zaczęłam piec te ciasteczka. Oczywiście to jest ten miks kupny, niestety. Później się chyba zabiorę za te takie moje własne jakieś ciasteczka. Zaraz je przełożę tutaj na tą kratę, żeby wystudziły się lepiej. Jest godzina 24. Smażę naleśniki na krokiety. Tu jest mój asystent. Co roku ten sam. What do you want? Chcesz to? Usmażyłam ci jednego małego. Chcesz? Sit down. Give me paw. O Jezu. Dzień Wigilii, 24 grudnia. A u nas już Mikołaj zjadł ciasteczka. Wypił mleczko i renifer również. Prezenty też już są pod choineczką. Szybko chodźcie! Gdzie jest Julia? Julia!
Julia present.
Oh my God!
Chrypa.
Co się stało?
Empty. Wow! I think Santa said good job.
Patrz, pisze Maja.
Me. <laughs> You say my name.
Maja and Julia. Julia jest tutaj. Czemu mi to nie wychodzi?
This is magic. Sparkle, Santa. I love sparkle.
Widzisz, nawet na etykietkach jest sparkle.
Julia, Santa gave me sparkle. Look.
Yes, that's yours. Wow, that's big one.
That's a Julia, you got sparkle too.
So this is from Santa, right?
Huh? Let's open it.
Uwaga. 3, 2, 1, go!
2.
Well, I've got news for you. I know you're waiting. Christmas is right Here. Well, I've got
Mom got a baby in her belly.
Really?
Yeah.
Christmas is right
Look.
O, ale to ma.
This is a baby girl. Look.
Nie ten.
Don't see it.
Wow.
There's a baby girl.
Widziałeś to gdzieś zdjęcia?
No, widziałem.
Singing the songs that we all know. Well, all around me I hear children singing the songs that we all know.
Dobry wieczór, dobry wieczór. Przykleiłam sobie rzęsy. Masakra trochę jest. Ale to nic. To nic, może jakoś pójdzie. Wyglądam w ogóle dziwnie. Właśnie ta rzęsa chyba mi źle poszła, ale to nic. Mamy Wigilię! Słuchajcie, patrzcie, jak ja się zrobiłam. Pazury też sobie sama robiłam źle. Mam jeszcze mokre, a teraz idę w ogóle smażyć łososia. Pies coś mi teraz wchlapuje. Włosy niezrobione, mam jeszcze wpytkę, ale będę smażyć tego łososia zaraz. Jakbyście się zastanawiali, to sukienkę ma... Tak, cała, ja teraz się nie zapnę, ale nieważne, Mariusz potem mnie zapnie. Sukienka kupiona w Ciucholandzie, trochę rękawki przyciasne, ale no nic, słuchajcie, ubieram swój fartuszek. I dzisiaj się nie martwimy, bo patrzcie, Christmas calories don't count, czyli świąteczne kalorie to wiecie co, nie liczymy. <gasps> No to byłaby tragedia. Mam barszczyk czerwony, ale chcę ziemniaczki, bo dzieciom chcę, one nie zjedzą z tymi uszkami, przynajmniej, no z uszkami Oliwii nie dam barszczyku, tylko właśnie jakieś ziemniaczki. Jezus, dobra. Słuchajcie, dziwnie się czuję, czuję się tak trochę sztucznawo, bo to nie jestem ja na co dzień. Kurde, nie dowiązałam sobie tego fartucha. Fartucha! Dobra, znowu się wydurniam, nie? No. Idziemy. Dobra, ja w ogóle smażę teraz tego łososia. Tutaj mamy rybę po grecku, słuchajcie, dużo tego zrobiłam z dorszem. Gdzie mamy gotowy stół. Tyle, co mogłam zrobić, co mi się udało, to zrobiłam. Miałam mały disaster, jak to się mówi, katastrofa. I barszczyk mi wleciał do krokietów dosłownie. Piękna jestem, no! Dziewczynki, pozbierajcie te rzeczy. Taką stajenkę wiele lat temu kupiliśmy. Te świeczuszki. Okej, zrobiłam małą transformację takiego tortu wedding na chyba ten.
Z uszami.
Na co? Nie może być? A ta czekolada to ja sama zrobiłam, nie i to ten. Fajnie?
No, fajnie wygląda.
Patrz, Mariusz, trochę się pochlapałam, ale Christmas calories don't count.
No, no, po to jest, nie?
Nie, świąteczne kalorie się nie liczą. No.
No, jest jedyny dzień jak zwierzęta ludzkim głosem i kalorie się nie liczą, nie?
I pies u nas zawsze dostaje jednego pieroga.
Tak?
Tak, Mariusz puścił nam padający śnieg. <laughs> Super.
Kurczę, zapomniałam cytryny na ten.
Maja.
Mariusz, wyciągnij cytrynę na tego łososia, który jest usmażony, wygląda w ogóle jak karp. Tak chciałam. Pokroiłam go w ogóle, tego łososia, w mniejsze kawałki, z tego względu, żeby się szybciej usmażyło wszystko. No popatrz! No nie chce mi się ściągnąć, no. Te pazury nie są praktyczne. Jak Boga kocham, ja nie umiem funkcjonować. Dobra. Iwonka teraz coś ściąga. Teraz. Mogę być tak? Na mokrą kurę?
No, może być.
Ale dałam radę? Chodź tu.
No, dałaś radę.
Dałam radę.
W sam raz. Tak.
Czekaj.
Się zmieścić w kadrze, nie?
No, to zaraz zasiadamy do naszej Wigilii. Było ciężko, myślałam, że nie wyrobię. Było bardzo ciężko. Bardzo ciężko. To wszystko to jest za dużo, jak dla mnie.
No Iwona musi zrobić 40 dań dla 40 ludzi. Więc w tym roku było mniej trochę.
No ale u mnie w domu to wszystko wynosi się z domu. U mnie było dużo właśnie rzeczy i takich, wiesz, potraw, gdzie ja też chcę je po prostu mieć później, nie?
Mamy chyba jeszcze tylko jedno krzesło nam zostało, więc mam nadzieję, że Iwona nie doniesie więcej.
Chyba nie.
Chyba nie. Okej.
Zobaczymy.
Co roku.
To co? My tutaj będziemy zasiadać. Wszystkim życzymy zdrowych, spokojnych świąt, Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku i żeby Nowy Rok był może jakiś spokojniejszy dla wszystkich, <laughs> szczególnie dla mnie, tu mam na myśli siebie, bo no, ten rok nie był dobry dla mnie. Bardzo nie był dobry, dużo było właśnie śmierci w mojej rodzinie i pamiętasz, co było rok temu? Jak umierałam prawie? No.
A, no, okej.
Dlatego życzymy wszystkim jeszcze raz dużo, dużo chyba zdrowia, tak?
No zawsze nie. Płatka nie mamy, bo Maja zjadła.
Maja zjadła nam.
No, a tutaj się nie da kupić, nie?
I wish for a white Christmas. I wish for stars to fall. I wish that hunger would end and everyone would lend a hand. Country to country, ocean to sky, woods
Klawiatura na wstawkę na iPada i na telefon jeszcze, nie?
Tak.
I put my mom.
Czysta butelka na wodę.
I put my again. Shopping cookie.
Wow!
<laughs> Co to?
Lego!
O! Popcorn bola mamy, pies. Na bułę. Abibasa, oryginalne. Co najważniejsze, sześciopaka, nie?
<laughs> Co ja dostałam? Opłatek?
Nie. Dwa razy zapakowane.
Rachunek?
Tak.
Jakie mam włosy, Boże.
More.
Jakby ktoś nie wiedział,
Czekaj, czekam, to jest Julia.
to ja bardzo kocham małpy. Uwielbiam oglądać małpy, szczególnie te malutkie. Mariusz mi kupił książkę. O mój Boże! Co tym małpom się dzieje?
No, we are not
Lidl. Dobre, niskie ceny.
Polowałem na to prawie 3 lata, nie? Tutaj. Ta noga, ta szynka włoska?
What's this?
Co to? Łuk!
What? Surprise!
No, you like that?
Dzień dobry. Pierwszy dzień świąt. My przeżyliśmy Wigilię, dużo sprzątania, dużo pakowania żarcia do lodówki. Mariusz spał do 1:30. No, a jedziemy teraz sobie na jakiś spacer. Jak myślałam, żeby pojechać na lody. Bardzo ciepło, mi się wydaje, że jest 20 stopni dzisiaj. Albo przynajmniej no z 18 to jest. Tak?
26 stopni jest.
O kurde, 26 stopni. Masakra. I jak tutaj obchodzić święta w zimowym stylu? No nie da się. No i jeszcze jednak nie jedziemy z tego względu, że ja chcemy pojechać na lody, a Julia ostatnio dostała taką kartę na urodziny, wiecie co, taki voucher, gift card jakby na lody chyba za $10, także my tam się wybierzemy dzisiaj. Mariusz właśnie poszedł po tą kartę. Jak u was święta minęły? Bo u nas dosyć intensywnie. Dużo osób mi pisało na Facebooku życzenia. Słuchajcie, ja chyba dzisiaj będę dopiero się zabierać, jak ogarnę. Dużo rzeczy, które planowałam na święta, niestety nie zrobiłam. Nie. Pamiętacie? Miałam myć schody, prać schody, prać dywany. Mhm. Nie, nie udało się. I słuchajcie, ten nieszczęsny headboard. Nie wiem, jak ogarniemy dom. Dzieci i tak są do 3 stycznia w domu. Także chyba wtedy jakoś się zabierzemy za to. Dojechaliśmy. Włożyłam czapkę tylko dlatego, że mi włosy latają, bardzo wieje. Ten plac zawsze jest zawalony ludźmi, ale dzisiaj widzę, że jest mało, bo tak naprawdę dzisiaj oni mają tą swoją Wigilię, Amerykanie mają dzisiaj tą swoją Wigilię. Nie wiem właśnie, czy będę dużo gadać do kamerki, bo jak będzie padać, boże padać, wiatr, to nie będzie mnie słychać. Jeszcze nie mam tego mikrofonu, słuchajcie, fajnego do tej kamerki, żeby mnie było tak słychać czysto, czysto.
Hey. Hey.
Into our running on, come on, come on. Are we delirious? Can I get serious? What lies on the horizon, horizon before us? My heartbeat calls your name. Can anybody feel the same?
Musiałam ściągnąć czapkę, nie da się wytrzymać, jest bardzo, bardzo gorąco. Idziemy zaraz nad rzeczkę, a potem chyba na lody. Właśnie rozmawiamy z Mariuszem. Ja mówię, kurczę, tak lubię łowić ryby. Mariusz kiedyś mnie zabrał raz do południowej Karoliny, tak? Na ryby. Jak ja narzekałam, tyle godzin, zwariowałbym, mówię, będę zła na niego. Ale tak mi się spodobało, jak złowiłam rekina, tak wszystko było fajnie. W ogóle te inne ryby też, co łowiłam, było fajnie. I ja mam taką cichą nadzieję, że po prostu jak się wszystko u nas w życiu stabilizuje, jak to znaczy mi chodzi, jak ja pójdę do pracy, już to będzie, wiecie, takie unormowane, wiadomo ile człowiek będzie zarabiać, no wtedy sobie można pojeździć właśnie gdzieś na jakieś łodzie, na łowienie ryb, ale super, nie mogę się tego doczekać. Okej, prostowałam włosy, ale nie daję rady. Nie daję rady, bo to mi włosy wszystkie wchodzą po prostu. Nie no. Okej. Styl Iwonki. Czyli znowu spięte włosy będą. Boże, rodzina mi ucieka.
The love you throw around, I could never hold you down. One of us will have to take a bow. Feeling you so close to me, we drive around. Everlasting love song.
No i tak, to jest koniec. Tak to wyglądały te nasze święta. Było naprawdę dużo rzeczy. Ja nie wiedziałam, w co mam ręce włożyć. Słuchajcie, ja miałam wcześniej, o wiele, wiele wcześniej złożyć tego vloga i wrzucić go na YouTube'a, ale no niestety troszeczkę się przeziębiłam. Mam chyba początek anginy. Dzisiaj zobaczyłam swoje gardło i właśnie mnie boli ta moja prawa strona i już tam się robi jakiś nalot, także nie jest fajnie. Nie wiem, co to będzie, czy będę się kurować, czy nie, ale podsumowując, było fajnie, było sympatycznie, znowu rodzinnie, gdzieś tam mimo wszystko brakowało mi tego śniegu, tego takiego klimatu bardziej świątecznego. Wiadomo, choinka jest, też było dużo planów, dużo planów, ale ja jeszcze wszystko zrobię. To, co mówiłam we wcześniejszych tych vlogmasach, to na pewno zrobię ten headboard. Muszę się po prostu troszeczkę podkurować. Ja sobie dzisiaj zrobiłam taką moją herbatkę, tą Medicine Ball, o której wam też wcześniej w jakimś vlogmasie mówiłam. Już nie pamiętam w którym, ale też właśnie robiłam ją i naprawdę jest taka dobra, troszeczkę wzmacniająca. Mam nadzieję, że to mi pomoże ta herbatka. I tak, zaczynamy dzisiaj nowy rok.
Czy jakieś mamy postanowienia noworoczne? No słuchajcie, pewnie tak. Ja przede wszystkim spasłam się, jak słoń wyglądam. Ja to widziałam. Ja już naprawdę nie chciałam nawet pokazywać Wam tej naszej Wigilii, bo widziałam to ujęcie okropne. Jak ja mam, normalnie wyglądam 8. tydzień ciąży, no jak nic, ale wiem, czemu tak się załatwiłam. Przestałam chodzić na siłownię. Tara! Tak, czemu? Czemu tak zrobiłam? Dlatego, że większość czasu poświęcałam nauce i później wiadomo, trzeba było ogarniać dom. U mnie dziewczyny to mają tak, że one przychodzą do mnie, mama jeść, mama piciu i słuchajcie, to nie jest tak, że to jest synchronizacja w jednym czasie. One przychodzą na zmianę i tak po 7 razy i ja nawet czy chcę Wam odpisać na komentarze, czy chcę właśnie już składać tego vloga, to gdzieś coś mnie wytrąci z tego mojego takiego skupienia się. Każdy chyba podsumowuje ten swój zeszły rok. Ja miałam dosyć nieciekawy tamten rok, bo pamiętacie, mój tata mi zmarł, w marcu właśnie będzie pierwszy rok po moich urodzinach dokładnie, jak tata mi zmarł, dalej gdzieś to tam przeżywam, dalej gdzieś nawet podczas tych świąt brakuje mi tego, wiecie co, tej wigilii, takiej naprawdę rodzinnej, rodzinnej, dużej wigilii i myślę, że ja będę się modlić o to, żeby kiedyś, <laughs> mam nadzieję, nie wiem kiedy, ale żebym w końcu przyjechała na święta z rodziną do Polski, żeby zobaczyć się z moim bratem, z moją siostrą, spędzić czas z całą rodziną, żeby było tak naprawdę rodzinnie, bo święta to przede wszystkim jest rodzina. Rodzina i to, co na stołach mamy, te chwile nasze, które spędzamy, to jest właśnie to, czego jeszcze mi tak gdzieś brakuje. A nowy rok, no to tak jak mówiłam, na pewno trzeba wrócić do ćwiczeń. Następny semestr, słuchajcie, mam bardzo, bardzo będzie kiepski. Nie wiem, jak ja pociągnę z tym YouTube'em. Wiem, że do mnie piszecie dużo takich komentarzy fajnych, bardzo takich sympatycznych, które no, człowieka jednak stawiają na nogi. Chce się nagrywać. Czasami naprawdę nie jest łatwo. Ja w następnym semestrze Wam mówiłam, biorę taką anatomię bardziej zaawansowaną, fizyka, psychologia, etyka, humanistyka. Słuchajcie, boję się, jestem przerażona, nie wiem jak to będzie, ale no co, trzeba być zawsze dobrej tej myśli. No i tak, pierwszy na plan to trzeba będzie znowu wrócić na jakieś dietowanie się. U mnie był jeden problem, ja zawsze popełniam ten błąd. Jak ja zawsze robię ten błąd, że jak sięgam po pieczywo, to słuchajcie, to nie jest tak, że pozwolę sobie tam na coś, to później organizm gdzieś mój, nie wiem, świadomie, niepodświadomie, nie będę tego analizować, tak? Znowu chcę sięgnąć po to pieczywo, po tą bułeczkę pulchną, pachnącą i tutaj jest gwóźdź do, powiedzmy, tej takiej trumny, gdzie po prostu zabija tą moją dietę, ten mój zdrowy styl życia.
Niestety trzeba będzie troszeczkę naprawdę, bo jak tak patrzę na Mariusza i na siebie, to wyglądamy takie dwa pulpety. Widzę dużo właśnie osób, takich kobiet bardzo ładnych, które bardzo dbają o siebie. Tutaj też mówię o Natalii z kanału Desertlers i wiele innych osób, dziewczyn, które naprawdę mają i trójkę dzieci, i dwójkę dzieci, i może nawet więcej. I tak fajnie wyglądają, są takie zadbane. Ale u mnie niestety, ja nie będę ściemniać, u mnie nie jest tak kolorowo. Gdzieś straciłam tą swoją taką wenę do tego ćwiczenia. No, trzeba to poprawić, trzeba, mam nadzieję, że ten nowy rok właśnie będzie lepszy, bo tak jak jeszcze Wam wspominałam o tych takich moich przygodach, wtedy też tamtego roku miałam problemy z nerkami, prawie się nabawiłam sepsy, bo dostałam zakażenia. Z tego względu, że nie wiem, czy pamiętacie, chyba pamiętają te osoby, które właśnie ze mną są i pamiętają ten okres, wracając rok temu, że no miałam te kamienie nerkowe, pogotowie tutaj u mnie w domu było chyba 7 razy. Ja naprawdę byłam półtorej miesiąca w bólach i bardzo, bardzo nie chcę pamiętać tego okresu. Także kochani, co? Życzę Wam w nowym roku już tego, żeby Wam zdrowie przede wszystkim dopisywało, bo jak zdrowie, słuchajcie, nie dopisuje, to już jest kiepsko. Ja sobie przede wszystkim życzę i tego mojej rodzinie i również Wam życzę tego zdrowia. Ja już naprawdę nie mogę się doczekać tej mojej pracy. Już szukałam ogłoszeń ostatnio, patrzyłam, co tutaj w tym klinice, tutaj jest taka sieć, to jest prywatnych klinik, szpitali, Vidant. I tak patrzyłam, są takie prace jak transporter, eskorter, czyli taka osoba, która no, musi tam pacjentów przewieźć i tak sobie myślę, że mam nadzieję, że kiedyś po tej szkole właśnie zdobędę jakąś pracę. Mam nadzieję też, że my z mężem poszukamy kiedyś jakiegoś domu nowego do zakupu dla naszej dosyć licznej rodziny, bo nie powiem, rodzina przyjeżdża, teście przyjeżdżają czasami i chciałabym naprawdę mieć taki luz w domu, każdego powiedzmy powkładać do pokoi, żeby się czuli komfortowo, żeby się nie czuli tak zgnieceni, wciśnięci gdzieś, tylko żeby się czuli swobodnie i jak u siebie w domu. No i mam nadzieję, że może ktoś z Polski kiedyś do mnie przyjedzie, jakaś koleżanka, może jakaś przyjaciółka, może ktoś z rodziny, może mój brat, może kiedyś, może moja siostra, zobaczymy, zobaczymy, ale tak realnie to myślę, że teście nas za jakiś czas, mam nadzieję, odwiedzą. Kochani, ja już żegnam się z Wami, dziękuję, że dotrwaliście, że wysłuchaliście do mojej gadki, tego podsumowania mniej więcej tych świąt, tego co się działo w tamtym roku i jeszcze raz życzę Wam dużo zdrówka, życzę Wam pogody ducha, radości, chociaż w tych ciężkich czasach jest czasami właśnie tak kiepsko o To poczucie humoru, wiem, bo ja jestem taką bombą czasami energetyczną, ale gdzieś jest też takie właśnie, przychodzą te pochmurne dni, ale pamiętajcie, zawsze po pochmurnych przychodzi słoneczko i tego Wam życzę. Dobrze, żegnam się z Wami i do następnego razu. Dziękuję, że jesteście ze mną, dziękuję za nowe subskrypcje i mam nadzieję, że jeszcze Was więcej przybędzie w tym nowym roku. Pa!